Witajcie, moi głodni wiedzy przyjaciele. Na wstępie zapraszam do subskrypcji. Dziękuję. Dziś zajmiemy się tematem czasu i przestrzeni oraz granicami wszechświata. Wszechświat jest ogromną i skomplikowaną strukturą, która fascynuje ludzkość od zarania dziejów. Od momentu, gdy starożytni patrzyli w nocne niebo, po współczesne badania kosmologiczne, pytania o naturę czasu i przestrzeni oraz granice wszechświata pozostają centralne w naszym rozumieniu kosmosu. Celem tego tekstu jest eksploracja tych zagadnień z perspektywy współczesnej nauki, a także zrozumienie, jak nasza wiedza ewoluowała na przestrzeni wieków. Historia pojęć czasu i przestrzeni. Ludzie od zawsze starali się zrozumieć czas i przestrzeń. W starożytnych cywilizacjach, takich jak Egipt czy Mezopotamia, czas był często mierzony za pomocą ruchu gwiazd, słońca i księżyca. W miarę rozwoju nauki, filozofowie greccy, tacy jak Parmenides, Heraklit i Platon, zaczęli rozważać abstrakcyjne aspekty czasu i przestrzeni. Platon, na przykład, wierzył, że czas jest ruchem wieczności. Przełomowym momentem w zrozumieniu tych pojęć była praca Isaaka Newtona w siedemnastym wieku, który wprowadził pojęcia absolutnego czasu i przestrzeni. Newton uważał, że czas i przestrzeń istnieją niezależnie od materii i są absolutnymi, niezmiennymi tłem, w którym zachodzą zdarzenia. W dziewiętnastym wieku, dzięki pracom Jamesa Clerka Maxwella i Michaela Faradaya, zrozumienie elektromagnetyzmu przyczyniło się do głębszego zrozumienia przestrzeni. Następnie, na początku dwudziestego wieku, Albert Einstein zrewolucjonizował nasze postrzeganie czasu i przestrzeni poprzez swoją teorię względności. Według Einsteina czas i przestrzeń są ze sobą nierozerwalnie związane w tak zwanej czasoprzestrzeni, która jest zakrzywiana przez masę i energię. Teoria względności i czasoprzestrzeń. Einstein wprowadził dwie teorie względności, szczególną i ogólną. Szczególna teoria względności, opublikowana w tysiąc dziewięćset piątym roku, zrewolucjonizowała nasze zrozumienie czasu i przestrzeni poprzez wprowadzenie pojęcia czasoprzestrzeni oraz zasady, że prędkość światła jest stała i niezależna od ruchu obserwatora. Jednym z kluczowych wyników szczególnej teorii względności jest stwierdzenie, że czas i przestrzeń są względne, różni obserwatorzy mogą mierzyć różne odstępy czasu i odległości w zależności od ich prędkości względem siebie. Efekty takie jak dylatacja czasu i kontrakcja długości stały się fundamentem współczesnej fizyki. Ogólna teoria względności, opublikowana w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, poszerzyła tę ideę, wprowadzając pojęcie zakrzywienia czasoprzestrzeni. Einstein pokazał, że grawitacja nie jest siłą w tradycyjnym sensie, ale raczej efektem zakrzywienia czasoprzestrzeni przez masywne obiekty. Ta teoria przewidziała istnienie takich fenomenów jak czarne dziury, fale grawitacyjne i rozszerzający się wszechświat. Model standardowy kosmologii.
Na podstawie teorii względności i obserwacji astronomicznych, naukowcy opracowali model standardowy kosmologii, znany również jako model C D M, Lambda Cold Dark Matter. Model ten opisuje wszechświat jako dynamicznie rozwijającą się strukturę, której historia rozpoczęła się od Wielkiego Wybuchu około trzynaście i osiem dziesiątych miliarda lat temu. Według modelu C D M, wszechświat składa się z trzech głównych składników: normalnej materii, ciemnej materii i ciemnej energii. Normalna materia stanowi zaledwie około pięć procent całkowitej energii wszechświata, podczas gdy ciemna materia, która oddziałuje tylko grawitacyjnie, stanowi około dwadzieścia siedem procent, a ciemna energia, tajemnicza forma energii, odpowiedzialna za przyspieszoną ekspansję wszechświata, stanowi pozostałe sześćdziesiąt osiem procent. Wielki Wybuch i ewolucja wszechświata. Teoria Wielkiego Wybuchu jest obecnie najpowszechniej akceptowaną teorią opisującą początek i ewolucję wszechświata. Zgodnie z tą teorią, wszechświat rozpoczął się jako niezwykle gorąca i gęsta singularność, która gwałtownie rozszerzyła się w procesie zwanym inflacją kosmologiczną. Pierwsze sekundy po Wielkim Wybuchu były kluczowe dla kształtowania się podstawowych składników wszechświata. W miarę jak wszechświat rozszerzał się i ochładzał, kwarki i gluony łączyły się, tworząc protony i neutrony, które następnie tworzyły jądra atomowe w procesie zwanym nukleosyntezą Wielkiego Wybuchu. W ciągu kilku minut powstały pierwsze jądra wodoru i helu. W miarę jak wszechświat dalej się rozszerzał i ochładzał, cząstki subatomowe łączyły się, tworząc atomy w procesie zwanym rekombinacją, około trzysta osiemdziesiąt tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Wówczas wszechświat stał się przezroczysty dla promieniowania, co dało początek mikrofalowemu promieniowaniu tła, C M B, które obserwujemy dzisiaj jako relikt wczesnego wszechświata. Formowanie się struktur kosmicznych. Po erze rekombinacji wszechświat wszedł w okres znany jako ciemne wieki, podczas których nie istniały jeszcze gwiazdy ani galaktyki, a jedynym światłem było mikrofalowe promieniowanie tła. W ciągu setek milionów lat grawitacja zaczęła zbierać materię w gęstsze regiony, które z czasem zapadły się, tworząc pierwsze gwiazdy i galaktyki. Pierwsze gwiazdy, znane jako gwiazdy populacji trzeciej, były masywne i krótko żyjące. Ich śmierć w potężnych eksplozjach supernowych wzbogaciła wszechświat w cięższe pierwiastki, które następnie stały się materiałem budulcowym dla kolejnych generacji gwiazd i planet. Proces ten, znany jako kosmiczna ewolucja chemiczna, jest kluczowy dla zrozumienia składu chemicznego wszechświata i powstawania życia. Formowanie się galaktyk jest skomplikowanym procesem, który nadal jest przedmiotem intensywnych badań. Galaktyki, takie jak nasza Droga Mleczna, powstają poprzez łączenie się mniejszych struktur i akrecję materii. Grawitacja odgrywa kluczową rolę w tym procesie, prowadząc do tworzenia się skomplikowanych struktur, takich jak galaktyki spiralne, eliptyczne i nieregularne.
Granice Wszechświata. Pojęcie granic Wszechświata jest złożonym i wieloaspektowym zagadnieniem. W sensie przestrzennym, Wszechświat może być nieskończony lub mieć skończoną, ale nieograniczoną strukturę, jak powierzchnia sfery. W sensie czasowym, granice Wszechświata są związane z jego początkiem, wielkim wybuchem oraz jego możliwą przyszłością. Wszechświat obserwowalny, czyli część Wszechświata, którą możemy zobaczyć, ma promień około czterdzieści sześć i pięć dziesiątych miliarda lat świetlnych. Jest to ograniczone przez prędkość światła i wiek Wszechświata. Poza tym obserwowalnym horyzontem może istnieć znacznie więcej, ale nigdy nie będziemy w stanie tego zobaczyć ani zmierzyć. Ciemna energia dodaje dodatkowy poziom złożoności do naszych rozważań o granicach Wszechświata. Ponieważ ciemna energia powoduje przyspieszającą ekspansję Wszechświata, przyszłe horyzonty zdarzeń mogą jeszcze bardziej ograniczyć naszą zdolność do obserwacji odległych obiektów. Przyszłość Wszechświata. Przyszłość Wszechświata jest tematem wielu spekulacji i badań. Istnieje kilka scenariuszy, które zależą od właściwości ciemnej energii i ogólnej dynamiki czasoprzestrzeni. Jednym z możliwych scenariuszy jest tak zwany Wielki Zamrażacz, w którym Wszechświat będzie się rozszerzał wiecznie, aż wszystkie gwiazdy wypalą swoje paliwo, a materia będzie rozproszona w zimnej i ciemnej przestrzeni. Innym scenariuszem jest Wielki Rozdarcie, w którym ciemna energia staje się coraz bardziej dominująca, prowadząc do coraz szybszej ekspansji, która ostatecznie rozerwie nawet galaktyki, gwiazdy i atomy. Scenariusz ten zależy od tego, czy gęstość ciemnej energii będzie rosła z czasem. Istnieje również możliwość, że ekspansja Wszechświata zatrzyma się i zacznie się kontrakcja, prowadząc do wielkiego kolapsu. Taki scenariusz wymagałby jednak innych właściwości ciemnej energii, które wydają się mniej prawdopodobne na podstawie obecnych obserwacji. Czas i przestrzeń w filozofii i kulturze. Pojęcia czasu i przestrzeni mają nie tylko znaczenie naukowe, ale także głęboko filozoficzne i kulturowe. W różnych kulturach i epokach te pojęcia były rozumiane i interpretowane na różne sposoby. W filozofii czas i przestrzeń były centralnymi tematami rozważań od czasów starożytnych. Arystoteles, na przykład, rozważał czas jako miarę ruchu w odniesieniu do przed i po, podczas gdy Kant uważał czas i przestrzeń za formy naszego wewnętrznego zmysłu, które strukturyzują nasze doświadczenie. W kulturze czas i przestrzeń są często tematami mitów, legend i literatury. Motywy podróży w czasie, równoległych wszechświatów i nieskończoności są powszechne w literaturze science fiction, która eksploruje możliwości, jakie otwierają przed nami różne koncepcje tych pojęć. Wnioski. Nasze zrozumienie czasu, przestrzeni i granic wszechświata jest wynikiem wieków ludzkiej ciekawości, badań i refleksji. Od starożytnych filozofów po współczesnych naukowców, każde pokolenie wnosiło coś nowego do naszej wiedzy o kosmosie.
Dzięki przełomowym teoriom, takim jak teoria względności Einsteina oraz nowoczesnym technologiom obserwacyjnym, jesteśmy w stanie zagłębiać się w najbardziej fundamentalne aspekty rzeczywistości. Jednak mimo tych postępów, wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, a przyszłe odkrycia mogą przynieść nowe, nieoczekiwane wglądy w naturę czasu, przestrzeni i wszechświata jako całości. Przed nami jeszcze wiele do odkrycia, a nasza podróż ku zrozumieniu kosmosu jest daleka od zakończenia. Czas i przestrzeń, jak i granice wszechświata, pozostają jednym z najwspanialszych wyzwań intelektualnych, z którymi ludzkość kiedykolwiek się zmierzyła. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.